Cześć, dzień dobry. Witam serdecznie, moi drodzy widzowie, w kolejnym vlogu na kanale MrMisiek poleca. Witam Was serdecznie w czwartkowy wieczór, późny wieczór, ponieważ dzisiaj miałem też wyjazd. Niedaleko, bo niedaleko, ale zawsze czas ucieka. I powiem Wam tak. Zapraszam do subskrypcji, lajkowania. Jeżeli ktoś ma chęć wesprzeć kanał, to jak najbardziej w opisie macie link do zrzutki. Zapraszam Was do wsparcia tego skromnego kanału. Zbieramy na statyw, zbieramy na mikrofon, tak żebyście lepiej też słyszeli. I powiem Wam tak, moi drodzy, że w dniu dzisiejszym postanowiłem się zebrać w końcu na odcinek już dłuższy czas przeze mnie też wyczekiwany z pomiaru twardości dłut. Mamy tutaj dłuto oryginalne Kvernelanda, oryginał Unia. Tu mamy granitowskie dłuto do też Kvernelanda. I tu mamy dłuto do Fogelnota, dłuto PK8 Unirolu. Więc sobie tutaj zrobimy pomiar twardości. I powiem Wam tak. Sama twardość, jeżeli chodzi o twardość, to tutaj nie ma zbyt dużego, moi drodzy, też znaczenia. No wiadomo, że żebyśmy się nie zrozumieli, twardość jako twardość tak, żeby dłuto się nie wygięło, żeby nie było przehartowane, bo się wygnie. Jeżeli będzie za mała... Źle. Jeżeli będzie przehartowane, będzie pękać przy uderzeniu w kamień. Jeżeli będzie z plasteliny, to będzie po uderzeniu w kamień się wyginać. Więc tak to, moi drodzy, wygląda. Ja nie wiem, czy coś widzicie, ale zaraz zobaczymy. Zrobimy sobie jeszcze zbliżenie. Troszeczkę może przyciemnimy. O, tak żebyście widzieli. Więc powiem tak, że samo pomierzenie twardości dłut nie będzie jakimś wyznacznikiem co do ich jakości. Ponieważ tutaj najważniejszą według mnie też informacją, chociaż w tych podstawowych pługach, jest sama Ścieralność. Ścieralność stali, wytrzymałość na ścieranie, bo może być twardy, ale może być nieodporny na ścieranie i będzie go moment zjadało. Ja już sobie porobiłem pewne pomiary, bo musiałem wiedzieć, w którym miejscu badać. I powiem Wam tak. Tu mamy dłuto Fogla, więc chyba od niego zaczniemy. Od tego unirolowskiego. Kładę to sobie na płaskim. Wy tutaj widzicie? Widzicie? Tu sobie wyczyściłem, kładę dłuto. Muszę je porządnie docisnąć, moi drodzy. I w miejscu oczyszczenia wyszło nam średnia około 40 HRC. Jest, moi drodzy, nawet 50. Będziemy jeszcze próbowali w kilku miejscach, ponieważ ta stal jest wyczyszczona. 42. Ja jeszcze tutaj raz robię kolejną próbę. I mamy pomiar około 43 HRC. I robimy ostatni pomiar. No, nawet 53 miejsca mi rzuciło. Więc mamy tutaj tą strukturę taką, jaką mamy. Ja zobaczę, czy z drugiej strony tu jest farba, ale ta farba aż tak nam nie przeszkadza. Bo tutaj pod te 40 HRC łapie, ale tak jak jeszcze raz mamy około 40-45. Ta powierzchnia jest taka, jaka jest, moi drodzy, no i tutaj muszę się tym pożytkować. Tu mam wyczyszczone dłuto, jak widzicie. Wyczyszczone powierzchnia jest równa, unijne i zobaczymy, jak to wygląda. Wygląda to bardzo słabo, moi drodzy. Nie chcę mi wyłapać twardości. Wyłapuje mi 20 HRC. Nawet słyszycie, jak to dzwoni. Słyszeliście? Słyszeliście, nie? Więc poczekajcie, ja to jeszcze raz przeczyszczę. Powierzchnię przeczyściłem papierem ściernym jeszcze raz. I robimy próbę.
Moi drodzy, 25 HRC. Nie wiem, czy płakać, czy się śmiać, bo zaraz się okaże, że ktoś mi powie, że papierem ściernym starłem twardość. 25 HRC, moi drodzy. No nie będę tego piłował jeszcze, bo to nie ma sensu. Zobaczcie, co wam pokażę. To tylko farba odpadła na Unirolu, a dłuto unijne jest pogięte. Nie wiem, czy to widać, ale ma w każdym bądź razie tutaj wgnioty na rancie. Więc coś za coś. To mi jeszcze będzie potrzebne. Zostawimy sobie to. Mamy dłuto już przygotowane. Granitowskie do Kvernelanda. 36 HRC. Nawet 44 wyłapało. I średni pomiar 39. Średni pomiar 37. No to mamy dłuto, moi drodzy, Kvernelanda. Made in Granit. Nie wiadomo gdzie, taką prawdą a Bogiem. Kto to robił i gdzie to było robione. I teraz zobaczmy sobie, moi drodzy, oryginał Kvernelanda. Znaczek jest. Tu jest numer. Tu jest znaczek wybity. Jest oryginał. Żeby nie było. Papier ścierny już po przejściach. Ale dopóki ryje, Po prostu chcę tą powierzchnię wam w miarę wyrównać. I teraz zobaczcie, ułożyłem sobie dłuto tak, żeby leżało w miarę dociśnięte. Średnia 46,5 HRC, moi drodzy. 48 HRC. 39, 47 i średnia nam wychodzi 44. 45 HRC. Czyżby mimo najszczerszych prób i chęci wyczyszczenia, spróbujmy jeszcze puknąć. Słychać, nie? Na Kvernelandzie nie ma nic. Na podróbce delikatnie jest ten róg po prostu zostawił ślad po uderzeniu. Ale jeszcze chcę zobaczyć, porównując, i Kverneland już ma, jak i Unirol ma już ślad na rancie, ale nie jest to takie bardzo wyczuwalne. Spróbujmy te 55 HRC przyłożyć do Unii. 45 HRC, przepraszam. Poczekajcie, rozjaśnimy to. Widzicie? Ślady na Kvernelandzie. Fakt faktem są. Delikatne, bo są. Ale zobaczcie na Unii. Zobaczcie. Unia jest poharatana. Poobijana, potłuczona. Dlatego, moi drodzy, to co mogę, to co potrafię, to chcę wam przekazać, chcę wam pokazać, żebyście i wy widzieli, że takie rzeczy się dzieją. Unia, Granit, Kverneland. Niedługo przejdziemy do lemieszy. Mamy tutaj lemiesze Waryńskiego, mamy lemiesze Unijne, oryginalne Kvernelandy leżą. Unirole chyba też, jak najbardziej. I powiem wam tak. Byli ostatnio u mnie panowie od Waryńskiego, od Ursusa, którzy oglądają mój kanał i moje pomiary. No stwierdzili, że to urządzenie troszeczkę oszukuje, ale to nie o to chodzi, żeby pokazywać, czy to jest zgodne z dokumentacją techniczną, czy nie. Mi bardziej chodzi o porównywanie oryginalnych części z zamiennikami, bo dokumentacji technicznej nie mam. Ale panowie przedstawili mi wydruki z badań innymi twardościomierzami z grupy Preciso, że oni każdy swój produkt badają i oni są w stanie podeprzeć to dokumentacją, więc widziałem tą dokumentację. Nie wiem, na ile ta dokumentacja była zrobiona dla mnie, na ile to była ta dokumentacja zrobiona po to, by naprawdę pokazać to, co robią, bo jeżeli to, co robią, i ta dokumentacja faktycznie to przedstawia, to powiem Wam, że produkty Waryński, Ursus bronią się. Bronią się, moi drodzy, i jeszcze raz bronią się. Jeżeli chodzi o pomiary, różne rzeczy. No i oczywiście, że błąd pomiarowy, bo minimalna grubość takiego elementu to powinna być 10 mm. Tym urządzeniem, jeżeli mamy to mierzyć, 10 mm i minimum 5 kg wagi. No troszeczkę tutaj fantazja uważam, że poniosła. Ale ogólnie porozmawialiśmy i powiem Wam szczerze, że z częścią tych ich wypowiedzi bardzo się zgodzę. Nie zgodzę się jedynie co do pomiarów tym urządzeniem. I przede wszystkim nie chodzi mi o to, żeby podważać kogokolwiek ten zdanie, czy powiedzmy pomiary. Chodzi mi o to bardziej, żeby wskazać różnicę między produktem oryginalnym a fabrycznym. Tak to wygląda. Dobra, moi drodzy, nie przedłużam. Trzymta się. Do następnego. Hej, cześć.